Siema, siemka, siemanko, tu Rolnik Nieprofesjonalny. Dzisiaj zakładamy kolejną plantację kukurydzy ziarnowej. Jak widzicie, powoli kończę uprawę na płytko. Za chwilę ruszamy z wysiewem. Dzisiaj będziemy siali pięć odmian kukurydzy ziarnowej z kolekcji Agrii NasionaDalgety. Będą to S Inventive, S Bond, Monleri, Niklas oraz Talentro. Pięć różnych odmian. Zobaczymy, jak one sobie poradzą na tych tutaj naszych tucholskich ziemiach, mozaikowatych, zróżnicowanych, ale mam nadzieję, że wyjdzie fajne porównanie. Jak pamiętacie, w marcu wywoziłem tutaj trzydzieści metrów sześciennych gnojowicy podczas testów New Hollanda. Następnie została tutaj wykonana uprawa na dwadzieścia centymetrów bezorkowcem. Wczoraj wieczorem przyszła mieszanina R S M-u z A S L-em. Dzisiaj jest urobiona płytka uprawa. Za chwilę przyjedzie Krystian, żeby tutaj posiać to pole. A do podsiewacza wrzucimy sto pięćdziesiąt kilogramów polidapu. Z tego powodu, że tutaj zasobności są troszkę niższe niż na tym pierwszym polu, na którym sieliśmy kukurydzę. I przechodzimy do siewu.
Tell me something, girl. Are you happy in this modern world? Or do you need more? Is there something else you're searching for? I'm falling. In all the good times, I find myself longing for change. And in the bad times, I fear myself. And in the bad times, I fear myself.
Tutaj każda z pięciu odmian została już podzielona przeze mnie, rozsypana na sześć równych części, tak żeby w każdej sekcji znajdowało się po tyle samo kilogramów tej samej odmiany, żeby już to po prostu nie tracić czasu na polu na dzielenie, liczenie, przekładanie, odsypywanie, bo tutaj chcę po prostu, żeby wyszła jak największa dokładność. Pierwszą plantację zakładaliśmy już trzy dni temu.
Był to flint, teraz wśród tych pięciu odmian mamy jednego czystego flinta, potem mamy trzy odmiany mieszańcowe flint dent i jedna dentowska, akurat S Inventive jest dentem. O Jezu! A jak wiadomo, denty potrzebują trochę cieplejszej gleby, żeby zaczęły kiełkować i wschodzić. A dzisiaj już ta stacja pogodowa pokazała temperaturę gleby na piętnastu centymetrach, osiem stopni, więc przy powierzchni jest już temperatura optymalna do wysiewu, więc wysiewamy wszystkie pięć odmian. Każdego poletka będzie po około hektarze, więc będzie sobie można te odmiany porównać, zobaczyć jak plonują. Każda trafi na kawałek gliny, każda trafi na jakieś wypalenisko, więc zobaczymy, zobaczymy jak się sprawdzają w różnych warunkach. Wszystko, nie?
Jeszcze jeden.
A jeszcze jeden?
No chyba, że nie chcesz.
Nie, nie, na luziku, na luziku, słuchaj. Nie, byśmy mogli zrobić ten. Zrobić e, doświadczalnie co metr czterdzieści.
Tell me something, boy. Aren't you tired trying to fill that void? Or do you need more? Ain't it hard keeping it so hardcore? I'm falling. In all the good times, I find myself longing for change. And in the bad times, I fear myself. I'm off the deep end, watch as I dive in. I'll never meet the ground. Crash through the surface where they can't hurt us. We're far from the shallow now. In the shallow, in the shallow, in the shallow, we're far from the shallow now.
Się wyrobisz, nie?
Nigdy nie myślałem, że przy poletkach będę tyle biegał. A jeszcze na luzie. W naszym regionie, ale zasadniczo w całej Polsce zmagamy się z problemem niedoborów opadów. Od lutego praktycznie nie padało. Ostatni taki deszczyk był właśnie wtedy, jak testowałem ten ciągnik na tym polu. Ale ku mojemu zdziwieniu naprawdę tej wody, przez to może, że to pole nie było prędzej ruszane, zostało bardzo dużo. Zobaczcie, że tutaj za znacznikiem ta gleba, wszystko jest mokre i może to trochę głupio wygląda, że tych kupek, kupeczek na tym polu jednak troszeczkę leży, jednak w tym roku albo orka zimowa, albo uprawa bezorkowa tutaj w okolicy. Te orki wiosenne niestety wyglądają jak pustynie i, i może być problem, jeśli nie zacznie padać. Odmiany, które dzisiaj wysiewamy, różnią się od siebie troszeczkę V i typem ziarna, jednak nie są to jakieś duże różnice. Jeśli chodzi o V O kukurydz, tutaj zacznę może od najpóźniejszej Talentro, zarówno ziarno, jak i kiszonka dwieście sześćdziesiąt. Następnie mamy Monleri, S-Bond, L G Niklas, tutaj mamy wszystkie dwieście czterdzieści. Zarówno na kiszonkę, jak i na ziarno. I S Inventive dwieście trzydzieści, dwieście czterdzieści ziarno, dwieście czterdzieści, dwieście pięćdziesiąt kiszonka. Co, co do Bonda, wspominałem już, że na dzień dzisiejszy ma on rejestrację jako odmiana kiszonkarska, ale wyniki ziarnowe też wychodzą bardzo dobre i prawdopodobnie w przyszłym roku ziarnówka dołączy do specyfikacji. Do kumpla przyszła ostatnio wygrana kukurydza jakaś, nie? Jego mamuśka odebrała.
No i?
Mówi, ty, dla kur będzie dobra?
No trzeba się będzie kobieta przyjmować.
Raz to dobrze, nie?
A kury takie różowe jajka na...
My z Krystianem powoli kończymy siewy drugiej plantacji kukurydzy. Wyszło nam ponownie osiemdziesiąt pięć tysięcy roślin na hektarze, czyli taka jak była zaplanowana obsada, tak nam tutaj powychodziło. Posialiśmy tym razem na sześć centymetrów. Mam nadzieję, że tutaj wierzchnia warstwa gleby nam nie wyschnie, że przyjdą w końcu jakieś opady i wschody będą takie, jakie powinny być. I będziemy się powoli żegnać. Pozdrawiam serdecznie, Rolnik Nieprofesjonalny oraz Krystian, który no nie, nadal nie chce mówić.
Pokaż piękny widok.
Proszę bardzo, piękne widoki na sam koniec.